Kubuś, powiedz mi, czy ty jesteś taki grzeczny, jaki grzeczny jest Jonasz?
A Jonasz jest grzeczny?
Dobra, a powiedz mi, czy jesteś tak modnie ubrany jak Jeremiasz?
A Jeremiasz jest modnie ubrany?
To powiedz mi, czy jesteś taki słodki jak Sara?
A Sara jest słodka?
A powiedz mi, czy jesteś taki umięśniony jak wujek Przemek?
A wujek Przemek jest umięśniony?
A może jesteś taki oczytany jak Filip?
A Filip jest oczytany?
Dobra, dziękuję. Hej, słuchajcie, tak moglibyśmy, dziękuję. Tak moglibyśmy do końca. E, I to jest bardzo dobra postawa. To, co się przed chwilą stało, może sobie usiąść, dziękuję. Bardzo dobra postawa, dlatego że przekleństwem diabła w naszym życiu jest porównywanie się do innych osób. I naprawdę bardzo wielu chrześcijan traci bardzo na tym, że porównuje się do innych osób. Chciałoby być takim jak ktoś inny, zamiast starać się być lepszą wersją samego siebie w Chrystusie. W sensie to nie ma znaczenia, czy jesteś tak samo umięśniony jak Przemek, to nie ma znaczenia, czy jesteś tak samo słodki jak Sara, to nie ma znaczenia, czy jesteś tak samo grzeczny jak Jonasz, to nie ma znaczenia, czy jesteś tak samo oczytany jak Filip, albo czy jesteś tak dobrze ubrany, jak ubiera się Jeremiasz. To nie ma żadnego znaczenia. Znaczenie ma, czy jesteś lepszy od samego siebie z wczoraj w Jezusie Chrystusie. To jest uświęcenie. Uświęcenie na tym polega, że ja każdego dnia, ja każdego dnia jestem coraz bardziej podobny do mojego Pana w swoim tempie, w swoich krokach, w swoim postępowaniu, w swoim zachowaniu, nie w ocenie i w zestawieniu się z drugim człowiekiem. To ja mam być coraz bardziej podobny do Jezusa Chrystusa. I tak powinniśmy funkcjonować. Bardzo wielu braci, bardzo wiele sióstr pogubiło się w tym, że zamiast patrzeć na swój rozwój w Jezusie Chrystusie, patrzą na to, jak rozwija się ktoś inny i albo wychodzą z takiego założenia, że nigdy nie będę taki jak on, i mają rację, nigdy nie będą tacy jak on, bo nie są nim, i to zatrzymuje ich przed rozwojem w Jezusie Chrystusie, albo sobie znajdują wymówkę, no na szczęście nie jestem taki jak on. No prawda, na szczęście nie jesteś taki jak On, dlatego że jesteś unikatowy w Jezusie Chrystusie. Jesteś stworzony na Jego podobieństwo, jeżeli jesteś dzieckiem Bożym i On powinien być twoim wzorem do naśladowania. I żeby było jasność, że to bardzo mocno jest napisane w Biblii, to poproszę tutaj Gabrysię.
Gabrysia nam przeczyta fragment Bożego Słowa, który dokładnie o tym mówi. Weź swoją Biblię, bo ja mam inny przekład, to będzie ci się plątać.
Nie bądźmy chciwi próżnej chwały, jedni drugich drażniąc, jedni drugim zazdrością. Bracia, jeśli człowiek zostanie przyłapany na jakimś upadku, wy, którzy macie ducha, poprawcie takiego w duchu łagodności, bacząc każdy na samego siebie, abyś i ty nie był kuszony. Jedni drugich brzemiona noście, a tak wypełniacie zakon Chrystusowy. Jeśli bowiem kto mniema, że jest czymś, będąc niczymś, ten samego siebie oszukuje. Każdy zaś niech bada własne postępowanie, a wtedy będzie miał uzasadnienie chluby wyłącznie w sobie samym, a nie w porównaniu z drugim, albowiem każdy własny ciężar poniesie.
Proszę Biblii, żebyśmy korzystali z tego przykładu. Dziękuję. Zobaczcie, jest tutaj napisane, że jest coś takiego jak próżna chwała. Ta próżna chwała polega na tym, że właśnie próbujemy być taki jak ktoś inny, coś komuś zazdrościmy i próbujemy zestawić się z drugim człowiekiem. To jest próżna chwała. To nie jest chwała, którą powinien, powinno być otoczone dziecko Boże, tylko to jest chwała, którą Biblia nazywa próżną chwałą. Więc jeśli chcesz być taki jak, i tam wstaw sobie imię, nazwisko, być może jakiegoś słynnego usługującego, to to, co robisz, jest grzechem. Jest to próżną chwałą. Ty nie chcesz chwały dziecka Bożego, ty chcesz próżnej chwały, która jest dostępna dla zupełnie innego dziecka Bożego. Po drugie jest tutaj napisane, że kiedy się nie zestawiamy ze sobą, nie porównujemy się, no to wtedy mamy szansę nosić jeden drugiego brzemię. Mamy szansę sobie pomóc i uwaga, nie jesteśmy kuszeni. Na czym to kuszenie polega? To kuszenie polega na tym, że jeżeli ja będę oczekiwał, że... E, akurat patrzę na Agnieszkę, że Agnieszka będzie taka jak ja, albo inaczej, że Agnieszka będzie taka jak moja Sylwia i będę ją pouczał w ten sposób, słuchaj, masz się zachowywać dokładnie tak jak ona w tych rejonach, w których ona się tak zachowuje, albo w drugą stronę, co się bardzo często zdarza, podejdę do mojej żony i powiem coś takiego. Gdybyś ty była taka jak Agnieszka, gdybyś ty się tak zachowywała jak Agnieszka, gdybyś tak funkcjonowała, gdybyś się tak zachowywała, gdybyś się tak ubierała, no to ja byłbym szczęśliwszy. I to w ogóle często słyszę takiego typu zestawienia. To będziemy kuszeni. Będziemy kuszeni po pierwsze, żeby poczuć się lepszym lub po drugie, żeby poczuć się gorszym od drugiej osoby. A naszym metrem, do którego powinniśmy się przystawić, jest kto?
Jezus Chrystus. To jest nasz wzór, to jest nasz metr, do którego powinniśmy się przystawić. Po drugie jest tu napisane, że każdy z nas ma badać siebie samego, przede wszystkim siebie samego i chrześcijanin to jest ktoś, kto faktycznie nienawidzi grzechu. Ale uwaga, zwłaszcza u siebie. Zwłaszcza u siebie. A teraz w praktyce to wygląda tak, że jeżeli ktoś u wszystkich widzi grzech, to najczęściej nie widzi go u siebie i nie widzi największego swojego problemu, który go trawi od środka i zabija. Dlatego, że jeżeli widzisz grzechy naokoło, to znaczy, że sam jesteś pełny grzechu. Jest to projekcja twojego serca. Każdy z nas własny ciężar poniesie. Otóż wyobraźmy sobie, że kiedy staniemy na Trybunale Chrystusowym, to Trybunał Chrystusowy nie będzie polegał na tym, że cię ktoś zapyta na tym Trybunale Chrystusowym, dlaczego nie rozumiałeś doktryn tak, jak je rozumie Kurylas. Albo na przykład, dlaczego nie byłeś tak opanowany i spokojny w sytuacjach kryzysowych, jak jest opanowany w sytuacjach kryzysowych Jerzy Czech. Nikt cię o to nie zapyta. Na tym Trybunale Chrystusowym zobaczą, czy jesteś Chrystusowy. Na tym to będzie polegać.